The first concept has to do with your personality, and I believe that your personality creates your personal reality.
Pierwsza koncepcja dotyczy twojej osobowości. I wierzę, że twoja osobowość tworzy twoją osobistą rzeczywistość, a osobowość składa się z tego, jak myślisz, jak się zachowujesz i jak się czujesz.
And your personality is made of how you think, how you act, and how you feel. So the present personality, called you who's listening to this video, has created the present personal reality called your life.
Więc obecna osobowość cię wezwała, jeśli tego słuchasz, stworzyła obecną osobistą rzeczywistość zwaną twoim życiem.
That means then, in order for you to change your life, to change your personal reality, you're going to have to change your personality.
Oznacza to, że aby zmienić swoje życie, zmienić swoją osobistą rzeczywistość, będzie trzeba zmienić swoją osobowość.
And that's going to require you to start thinking about what you've been thinking about and change it, to become aware of your unconscious behaviors and habits and modify them.
A to będzie wymagało od ciebie myślenia o tym, o czym myślisz i zmiany tego, aby stać się świadomym swoich nieświadomych zachowań i nawyków i modyfikować je, a następnie zbadać lub zauważyć emocje, którymi się kierujesz każdego dnia, które utrzymują cię w kontakcie z przeszłością, ponieważ emocje są końcowym produktem przeszłych doświadczeń i trzeba zdecydować, czy emocje należą do przyszłości.
And then examining or noticing the emotions that you live by every single day that keep you connected to the past, because emotions are the end product of past experiences, and decide, do these emotions belong in my future? And I think most people in the process of change try to create a new personal reality as the same personality, and it doesn't work.
Myślę, że większość ludzi w trakcie zmian próbuje stworzyć nową osobistą rzeczywistość z tą samą osobowością, a to się nie udaje.
We literally have to become somebody else.
Dosłownie musimy stać się kimś innym.
So the research shows that people think 60 to 70,000 thoughts in one day, and 90% of those thoughts are the same thoughts.
Badania pokazują, że ludzie myślą 60 tysięcy do 77 tysięcy myśli w ciągu jednego dnia, a 90% tych myśli powtarza się.
And so then if you believe that your thoughts have something to do with your destiny, and 90% of the time you're thinking the same thoughts, then your life should stay the same.
A więc jeśli wierzysz, że twoje myśli mają coś wspólnego z twoim przeznaczeniem, a 90% czasu masz te same myśli, wtedy twoje życie pozostanie takie samo.
And the same thoughts lead to the same choices, the same choices lead to the same behaviors, the same behaviors create the same experiences, and the same experiences produce the very same emotions, and those same feelings and emotions influence our very same thoughts.
Te same myśli prowadzą do tych samych wyborów, a te same wybory prowadzą do tych samych zachowań. Zachowania tworzą te same doświadczenia, te same doświadczenia wywołują te same emocje, a te same uczucia i emocje wpływają na nasze myśli.
Now here's the problem. Our biology, our neurocircuitry, our neurochemistry, our hormones, and even our gene expression is equal to how we think, how we act, and how we feel.
Oto problem. Nasza biologia, nasze obwody neuronowe, nasza neurochemia, hormony, nawet ekspresja naszych genów jest równa temu, jak myślimy, jak działamy i jak się czujemy.
So the principle in neuroscience says that nerve cells that fire together wire together.
Dlatego neuronauka mówi, że komórki nerwowe, które razem się odpalają, łączą się.
So if you keep thinking the same way, if you keep acting the same way, if you keep emotionally reacting to the same conditions in your life, by the act of repetition, neurons begin to hardwire into very finite circuits.
Jeśli więc nadal będziesz myśleć w ten sam sposób, nadal będziesz postępować w ten sam sposób, nadal będziesz reagować emocjonalnie na te same warunki w swoim życiu przez akt powtórzenia, neurony zaczną łączyć się w bardzo ograniczone obwody, a te automatyczne obwody odpalają się w tandemie automatycznie, zwane są sieciami neurologicznymi, stają się tożsamością, stają się twoją osobowością.
And those automatic circuits that fire in tandem automatically, called neurological networks, become our identity, become our personality. That means that 95% of who we are by the time we're in our mid-30s is a set of memorized behaviors, unconscious habits, automatic emotional reactions, hardwired beliefs, perceptions, and attitudes that function just like a program, just like a computer program.
A to oznacza, że 95% tego, kim jesteśmy, do czasu, gdy jesteśmy po trzydziestce, to zbiór zapamiętanych zachowań, nieświadomych nawyków, automatycznych, emocjonalnych reakcji, zakorzenionych przekonań, spostrzeżeń i postaw, funkcjonujących jak program, zupełnie jak w komputerze.
So now back to meditation.
Wracając do medytacji, słowo medytacja oznacza zapoznanie się, to dokładnie oznacza ta symbolika.
The word meditation means to become familiar with. It's exactly what this symbology means.
Więc jeśli siedzisz w stanie medytacji, masz zamknięte oczy i słyszysz swoje własne myśli, że nie dasz rady, to zbyt trudne.
So then if you're sitting in your meditation and you have your eyes closed and you're hearing thoughts like, I can't, this is too hard, I'll never change, what's wrong with me, I don't know what I'm doing.
Nigdy się nie zmienisz. Co z tobą nie tak? Nie wiesz, co robisz. To zdolność do bycia świadomym tych nieświadomych myśli i zaznajomienie się z tymi myślami.
The ability to become conscious of those unconscious thoughts and become So familiar with those thoughts that you won't go unconscious in your waking day is a victory.
Nietracenie uważności w ciągu dnia już jest zwycięstwem i pierwszym krokiem do medytacji, która ma na celu poznanie siebie.
And that is the first step to meditation, to know thyself. If you decide to no longer complain or blame or make excuses or feel sorry for yourself, the act of inhibiting that program causes you to first become conscious of those unconscious states of mind and body.
Jeśli zdecydujesz się nie narzekać, nie obwiniać, nie usprawiedliwiać się lub użalać nad sobą, akt powstrzymania tego programu powoduje, że najpierw stajesz się świadomy tych nieświadomych stanów umysłu i ciała.
And if you can become aware of them and so familiar with them that you don't go unconscious in your waking day, that's a victory as well.
A jeśli możesz je sobie uświadomić i zaznajomić się z nimi na tyle, że nie są nieświadome w ciągu dnia, to też jest to zwycięstwo. A jeśli nagle zauważyłeś, że żyjesz swoim życiem w stanie cierpienia i bólu, winy i wstydu, ale nigdy nie połączyłeś kropek, aby to zrozumieć, to tak się czułaś przez ostatnie 20 lat swojego życia, a teraz jesteś tego świadoma.
And if you've noticed all of a sudden that you've been living your life in a state of suffering and pain and guilt and shame, but you never connected the dots to realize that that's how you felt for the last 20 years of your life, and now you're conscious of it.
W momencie, gdy zyskujesz tę świadomość i znajomość nieświadomych stanów emocjonalnych, to znaczy, że nie jesteś już programem.
The moment you become conscious and familiar with those unconscious emotional states, it means you're no longer the program. Now you're the consciousness observing the program.
Teraz jesteś świadomością obserwującą program.
Why?
Dlaczego?
Because 95% of the time we're unconscious.
Ponieważ w 95% przypadków jesteśmy nieświadomi.
The first step is to become conscious of how unconscious we are.
A pierwszy krok to stać się świadomym tego, że bardzo jest się nieświadomym.
Now, many people, when they do that, say to themselves, well, I can't meditate, it's too hard, I can't control my mind.
Wielu ludzi mówi, że nie może medytować, że to za trudne, nie umie panować nad umysłem, ale tak naprawdę łamie się wtedy nawyk myślenia, łamiesz nawyk działania, nawyk emocji.
But in fact, you're breaking a habit of thinking, you're breaking a habit of action, you're breaking a habit of an emotion.
To wymaga energii i świadomości.
And it requires energy and awareness to do that. So then the first step is to know thyself, to observe those states to such a degree that you don't go unconscious in your waking day.
Więc pierwszym krokiem jest poznanie siebie, obserwowanie tych stanów do takiego stopnia, żeby nie być nieświadomym w ciągu dnia.
Now, the hard part about this is the moment you decide to do something differently or think a new way or no longer feel an emotion, you're leaving the familiar territory of the known self, and that creates a certain amount of discomfort.
Trudne w tym wszystkim jest to, że kiedy decydujemy się zrobić coś inaczej, myśleć w nowy sposób lub nie odczuwać już danych emocji, opuszczamy znajome terytorium znanej jaźni, a to powoduje pewien dyskomfort.
And so the process of change then is moving from familiar territory of the known into the unknown.
A więc proces zmiany przenosi się ze znanego terytorium na terytorium nieznane.
So once we decide to no longer fire and wire or emotionally condition our bodies over and over again, and we're in that void, we're in that unknown, the next question is, what thoughts do I want to fire and wire in my brain?
Więc kiedy zdecydujemy się już nie odpalać neuronów, nie kondycjonować wciąż emocjonalnie naszych ciał, jesteśmy w tej pustce, jesteśmy w tej nieznanej. Następne pytanie brzmi, jakie myśli chcę odpalić i jakie połączenia zbudować w mózgu?
And the act of putting your attention and intention behind a new thought, the act of repeating that thought in the present moment begins to install the neurological hardware in your brain.
W akcie skupienia uwagi i intencji za nową myślą, akt powtórzenia tej myśli w chwili obecnej zaczyna instalować sprzęt neurologiczny w naszym mózgu.
And if you keep doing it over and over again, the hardware will become a software program.
A jeśli będziemy to robić w kółko, sprzęt stanie się programem. Komórki nerwowe, które odpalają się razem, łączą się ze sobą i tam myśl stanie się głosem w głowie.
In other words, nerve cells that fire together wire together. That thought will become a new voice in your head.
Będzie głosem, którego słuchamy, początkiem nowego, tworzonego przez nas programu.
It'll be the voice that you listen to. You program or lay down a
Po raz pierwszy otrzymasz bezpłatnie cały kurs Formuła doktora Joe Dispenza. Zapisz się na szczyt online już teraz. Younity Poland.